Piwo bezalkoholowe sprzyja, pogłębia, pogarsza stany przedcukrzycowe, insulinooporność, cukrzycę. No niestety, prawda nas zaboli. Co więcej, szkalunki piwa alkoholowego o to, że powoduje cukrzycę, bo ma bardzo wysoki indeks glikemiczny, są nieuzasadnione. Ale w przypadku piwa bezalkoholowego one uzasadnione są. No jak to? Ale przecież piwo bezalkoholowe ma mniej kalorii niż alkoholowe. Nie szkodzi, ale ma więcej cukrów. Dlaczego tak się dzieje? Dopóki piwa bezalkoholowe były niesmaczne <laughs> i powstawały poprzez dealkoholizację, to tematu nie było. Natomiast kiedy upowszechniła się metoda zatrzymanej fermentacji, która sprawia, że piwa bezalkoholowe są bardzo smaczne, to problem się pojawił. No to można by pomyśleć, aha, czyli muszę wybierać piwa zero zero, te dealkoholizowane i już wszystko będzie ok. Tak, można znaleźć pojedyncze piwa bezalkoholowe zero zero, które powstały metodą dealkoholizacji, które rzeczywiście będą miały bardzo mało cukru i które nie są tymi, które mogą powodować cukrzycę. Ale nawet piwa dealkoholizowane w dużej mierze powstają w wyniku połączenia tych dwóch metod, zarówno zatrzymanej fermentacji, jak i dealkoholizacji. Problem jest w tym, że maltoza ma bardzo wysoki indeks glikemiczny. Jak glukoza ma indeks glikemiczny sto, to maltoza ma sto dziesięć. Ta sama ilość maltozy podbija bardziej cukier we krwi niż glukozy. Normalne piwo ma ten cukier odfermentowany, czyli zamieniony na alkohol. Drożdże przefermentowały maltozę, wytworzyły alkohol i dwutlenek węgla i trochę ciepła. A de facto piwa bezalkoholowe to jest brzeczka. Kupując piwo bezalkoholowe, my pijemy brzeczkę, jeżeli to powstało metodą zatrzymanej fermentacji. Nie powinno się pić brzeczki. Jak mamy normalne piwo, drożdże przefermentowały maltozę, wytworzyły alkohol, to tego cukru resztkowego tam zostało dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent ekstraktu początkowego. Czyli jak mamy piwo normalne, jasne, pełne, dwunastkę, to tego ekstraktu końcowego zostanie tam powiedzmy trzy procent. Czyli w uproszczeniu trzy gramy cukru, a właściwie węglowodanów na sto mililitrów. Czyli cała butelka półlitrowa ma piętnaście. Ładunek glikemiczny w ilości piętnaście gramów, no to nie ma tragedii. Ale jeżeli popatrzymy na piwo bezalkoholowe, które najczęściej ma około pięciu, to już jest dobrze, często siedmiu, a widziałem i takie, które miały dziewięć gramów węglowodanów na sto mililitrów, to nam daje trzydzieści pięć do pięćdziesięciu gramów maltodekstryny i maltozy. pięćdziesiąt gramów. To jest dziesięć łyżeczek. Kumacie to? A nie jest problemem wypić jedno, dwa, trzy.